Dzień dobry, kochani, w tym odcinku dowiemy się, czym są rekordy typu tombstone w topiku kompaktowanym. Często zdarza się sytuacja, że jakiś klucz nas już nie interesuje, na przykład z powodu jego unieważnienia. Informacja o jakimś użytkowniku nie jest już dla nas wymagana i nie chcemy przechowywać jej w ogonie naszego topika skompaktowanego. W tym celu Kafka dostarcza nam mechanizm tak zwanych tombstone'ów, które polegają na tym, że dla danego klucza, którego chcemy się pozbyć, wysyłamy wartość typu null. Wtedy taki element po następnym procesie kompaktowania zostaje usunięty. Z jednym obostrzeniem, parametrem konfiguracyjnym o nazwie delete retention M S, który domyślnie wynosi jeden dzień i polega na tym, że dopóki nie upłynie ta konfigurowalna wartość, to rekord typu tombstone nie zostanie usunięty z Kafki. Jest to mechanizm zabezpieczający przed konsumerami, które są w trybie offline, w sensie wyłączyły się z jakiegoś powodu, czyli to usuwanie nie następuje natychmiastowo, tylko po upływie określonego czasu, z tego powodu, żeby dać szansę konsumerom, które aktualnie były wyłączone, żeby skonsumowały tą wiadomość, tą informację, że coś chcemy usunąć z Kafki. Jeżeli byśmy usuwali natychmiastowo, to taki konsumer nigdy by się o tym nie dowiedział, a tym samym na przykład nigdy nie usunęlibyśmy jakiegoś rekordu z bazy danych. No bo wyobraźmy sobie sytuację, że nasz skompaktowany topik ma odzwierciedlenie w bazie danych, czyli to, co skonsumujemy, wkładamy do bazy danych. No i teraz jakiś producer chce się pozbyć informacji i nasz konsumer ma tą konfi- ten konfigurowalny czas na zjedzenie tego nula. No i jeżeli tam na przykład warto, zaprogramujemy sobie logikę biznesową, że jeżeli mm, wartość klucza będzie nulem, to coś usuń z bazy danych. Także tutaj też trzeba uważać na ten parametr, żeby go drastycznie nie zmniejszać, jeżeli wiemy, że niektóre konsumery mogą być przez jakiś czas offline, na przykład godzinę lub dwie. Stąd tutaj jakby ten jeszcze offset czasowy dający gwarancję bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o kawałek kodu, to myślę, że dość prosto e, możemy sobie taką sytuację wywołać. Powiedzmy, że chcemy usunąć mm, key, czyli rekord o kluczu o nazwie key. E, po prostu jako value podmieniamy mu wartość null i wysyłamy. Koniec. To wszystko. Więc gdybyśmy to wykomentowali, możemy śmiało uruchomić aplikację.
I nasz klucz zostanie usunięty w następnym procesie kompaktowania dla tej partycji, bo jeszcze tutaj podkreślam, że proces kompaktowania dzieje się per partycja, nie per cały topik, więc chcąc jakby teraz doprowadzić do sytuacji, że fizycznie zobaczymy w Kafce H Q, że coś zostało usunięte, to po pierwsze musielibyśmy zmniejszyć wartość tego parametru na jakąś, nie wiem, na przykład sto milisekund, zupdate'ować, ale to nie wszystko. Musielibyśmy wyprodukować x wiadomości na partycję, na której znajduje się nasz klucz. To jest partycja pierwsza, pamiętam z poprzedniego odcinka, czyli jakby tutaj musielibyśmy dołożyć jeszcze partycję pierwszą i wyprodukować wiadomości z innym kluczem właśnie na tą partycję i wtedy poczekać, aż nastąpi znów proces kompaktowania. No i wtedy moglibyśmy zobaczyć, że po pierwsze konsumer dostał nula, a po drugie nasz rekord o wartości klucza key zniknął z topika. No jest to dość ciężko, ciężkie do zobrazowania, więc jako ćwiczenie zostawiam Wam, żeby pokombinować i na przykład skonsumować tego nula i sprawdzić, że na Kafce H Q, którą trzeba wtedy przeszukać, a my ją już zapełniliśmy siedemdziesięcioma tysiącami wiadomości, więc byłoby ciężko, że, ta, że ten klucz właśnie nam z tej Kafki zniknął. Także bardzo prosty mechanizm, ale niesamowicie użyteczny, żeby właśnie usuwać te wiadomości z różnego rodzaju logiki biznesowej, z baz danych, z Kafki, jeżeli nie są już potrzebne i do niczego użyteczne. Zamiast implementować jakąś logikę na zasadzie, że w ciele e, wartości wyślemy status removed czy coś takiego, no bo wtedy co prawda z bazy usuniemy, no ale nie usuniemy z Kafki, więc wszystko zależy od case'a biznesowego, który potrzebujecie zrealizować, ale daję Wam tą informację, że jest również możliwe usuwanie informacji z topika kompaktowanego. Także dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.